Błaszczykowski, Błaszczykowski, dobre dośrodkowanie, strzał głową, słupek, Lewandowski, jeszcze nie koniec, szansa Kagawa, a i teraz, ależ teraz mie-, mieli sytuację gracze Dortmundu, no, jakiś uraz, no, tutaj Boateng leży, zwija się z bólu. Lewandowski tutaj rozpamiętuje tą sytuację, zobaczmy to jeszcze raz, dośrodkowanie Błaszczykowskiego kapitalne. Strzał Nevena Suboticza, tutaj nie udało się Lewandowskiego uderzyć, bo szybsza była noga e, tutaj Alaby. Na, e, zwijał się tutaj z bólu Boateng, ale zobaczmy, co to się stało w ogóle. O, tutaj e, kiedy skakał do tej główki, Subotic trafił prawdopodobnie korkami poprzez e, sam skok. Państwa. No i to wyszło na dobre. Moritz Leitner od kornera, dośrodkowanie Schmelzera i co z tego będzie? Strzał i gol dla Dortmundu! Tą bramkę strzela kto? Robert Lewandowski prawdopodobnie. A więc Robert Lewandowski. piętnaście minut do końca, siedemdziesiąta siódma minuta spotkania i prawdopodobnie tam Robert musnął tą piłkę po strzale Kevina Grosskreutza z powietrza. No i zobaczmy to jeszcze raz, Schmelzer, dośrodkowanie, tutaj strzał Grosskreutza. No i tak jest, Robert Lewandowski dotknął tą piłkę. Niesamowicie szczęśliwy jest, jak i wszyscy Polacy. No strzelił to, to właściwie tak, no piętką, e, piętką dostrzelił Robert Lewandowski. No zobaczmy, tak jest, no fantastycznie to zrobił, jak typowy snajper. No po prostu lepiej nie można było sobie tego wymarzyć. Dortmund jeden, Bayern zero. Nie wychodzi w ogóle Weidenfeller, teraz Robben. Robben i broni Weidenfeller! No nie wytrzymał chyba tej presji tutaj Arjen Robben. Niesamowita dramaturgia, niesamowite, co tu się dzieje na Signal Iduna Park. Coś niesamowitego, no. No fatalnie strzelił na Arjen Robben, no to było coś no amatorskiego wręcz, no tutaj Subotic aż podbiegł do Robbena, by mu podziękować, <laughs> tak można powiedzieć. No niesamowite.